Co do deska? Dlaczego kwiat nie rośnie? Właśnie go podlałem. Rany. O, mam pomysł. I nie muszę czekać.
Cześć, chłopcy!
Hej, Laura! Lauro, mam dla ciebie prezent.
O, tylko nie mów, że chcesz mi dać nowiutkiego iPhone'a.
Ha, nie, moje słoneczko. Mój prezent jest lepszy niż iPhone.
Torebka Gucci!
Nie, nie. Laura, twój romantyk chce dać ci doniczkę z ziemią. Niezwykły chłopak.
Co? Poważnie, Pancho?
Kaka! Otóż tak.
Rozumiem, dziękuję. Nigdy nie dostałam takiego prezentu.
I co, podoba ci się?
Tak, bardzo.